Cześć kochani, tutaj Afolka. Zabiorę Was dzisiaj w świat Minecrafta, bo właśnie z tej serii mam dzisiaj dla Was zestaw. Jest to dom lisów. Kolejna wspaniała jak dla mnie konstrukcja, zaraz po domu w kształcie świni i domu w grzybie, które całkiem niedawno Wam pokazywałam. No, przede wszystkim dlatego, że jest to znowu jakaś kompletnie inna propozycja, no, której nigdzie indziej nie znajdziemy, tylko w Minecrafcie takie rzeczy są możliwe. W dodatku mamy tu całą masę mobów, całą masę właśnie lisów i różnych akcesoriów. Naprawdę ten domek w środku jest bardzo fajny, zaraz Wam go pokażę. Tutaj jeszcze z boku pudełka przyjrzyjmy się właśnie tym bohaterom, bo mamy właśnie aż trzy lisy, jeden baby <laughs> lis, duży lis, arktyczny lis. No tutaj w ramach przeciwnika mamy tego topielca i jest jeszcze no, figurka jak gdyby stroju lisa. Szczerze mówiąc, nie spotkałam się w tym, z tym w grze, bo albo Alex, albo Steve, ewentualnie w innych jakby kolorach ubrania. Nie wiem, co tu trzeba by zrobić, żeby tak się przebrać, no ale zawsze jakaś nowość, więc to zdecydowanie na plus. No i tutaj na odwrocie pudełka widać domek w przekroju właśnie od drugiej strony. Mamy świetne mebelki, bo jest absolutnie wszystko, co w grze w Minecraft, um, czyli się w tym survivalu jest potrzebne, więc mamy łóżeczko, mamy stół rzemieślniczy, piec, a nawet ciasto, gdybyśmy zgłodnieli. Jest wspaniała też mapa powieszona na ścianie. No naprawdę uważam, że zestaw jest przegenialny. Z faktów liczbowych znajdziemy tutaj sto dziewięćdziesiąt trzy elementy. Katalogowo dziewięćdziesiąt złotych bez grosza, ale da się go kupić sporo taniej. Już w tej chwili nawet chyba i poniżej siedemdziesięciu złotych widziałam jakieś oferty, więc to naprawdę świetna cena. Zobaczmy, co było w środku tego zestawu. W środku zestawu oczywiście oprócz klocków jedna instrukcja budowania w formie takiej kwadratowej książeczki, raczej z gorszego papieru. Jak tutaj widać na grafice, były dwa worki z klockami. Z pierwszego budujemy większość, właściwie wszystkie akcesoria, te mebelki i podstawę domu, a z drugiego go wykańczamy. I nawet chciałabym Wam tutaj pokazać właśnie miejsce, gdzie sobie umieszczamy te wszystkie luzem wcześniej zbudowane mebelki. To jest naprawdę no super. Ja naprawdę jak budowałam sobie ten domek, to, <laughs> to, to jarało mnie to bardzo. I to, na co chciałabym Wam jeszcze zwrócić uwagę tutaj na końcu przy spisie elementów, to ogromna ilość pomarańczowych klocków. Ten kolor przeważa zdecydowanie i jak otwiera się worki z klockami, no to wysypują się naprawdę w sporej ilości takie klasyczne briki, bo zobaczcie, jedenaście takich dwa na sześć i dziewięć dwa na cztery brąz, te pomarańczowych klocków i sporo też płytek w kolorze pomarańczowym, więc to, to też jest świetny dawca części, zwłaszcza jeżeli potrzebujecie pomarańczowego koloru. No i jeszcze jedna sprawa, zobaczcie, fajna tutaj sporej wielkości płytka w takim kolorze zgniło-zielonym, jak to na Arktykę czy tajgę, się tundrę przystało. No dobra, zobaczmy, jak ten zestaw wygląda po złożeniu.
A tak wygląda złożony zestaw. Oczywiście główną tutaj konstrukcją jest ten dom lisów w kształcie takiego śpiącego lisa zwiniętego w kłębek i to jest naprawdę urocze i bardzo podoba mi się ta konstrukcja. Fajnie też wyglądają te zamknięte powieki. Ale oprócz tego domku mamy tutaj spory fragment terenu, bo przed domem mamy taki trawnik w takim kolorze oczywiście typowym dla klimatu tajgi czy też tundry. Znajdziemy tu również krzak z jagodami typowy dla tego biomu, no i pochodnie. Teren jest na tyle spory, że możemy z powodzeniem poustawiać tutaj nasze lisy, <laughs> żeby sobie chodziły. Natomiast z lewej strony mamy dosłownie no, niewielki taki fragment wody <laughs> dla naszego wodnika i jeszcze fragment ośnieżonego terenu, więc troszkę jest białych płytek. Można oczywiście z powodzeniem sobie to rozbudować, bo na pewno macie więcej takich klocków i ten teren sobie jeszcze powiększyć. No i tutaj jeszcze z lewej strony tego domku znalazła się skrzynka, dobrze nam znana. Ja tutaj umieściłam w niej dwa akcesoria, czyli taki właśnie diamentowy miecz typowy dla tej gry, no i wędkę zapasową, bo drugą tutaj nasza bohaterka trzyma w ręce. Tak sobie myślę jeszcze o tym mieczu, bo powiedziałam typowy dla gry. Sam miecz owszem, chociaż diamentowy, no to już jest raczej rzadkość, bo trzeba by wcześniej wydobyć sporo diamentów, żeby go zrobić. Więc tutaj myślę w takim zestawie to nawet dosyć rarytasik, jeżeli zbieracie różnego rodzaju narzędzia z gry. Natomiast na odwrocie domek prezentuje się w ten sposób. Można do niego jeszcze lepiej zajrzeć, zdejmując mu tutaj dach z jednej i z drugiej strony, bo specjalnie jest to tak zaprojektowane, żeby no, nam to ułatwić. No i tutaj znajdziemy całą masę właśnie mebelków i różnych akcesorii typowych dla gry w Minecrafta i najbardziej potrzebnych, jeśli chodzi o survival, że tak powiem, więc mamy fioletowe łóżeczko, obok stoi nam fajnie zaznaczona doniczka z kwiatkiem. Mamy stół rzemieślniczy, piec, którym w tej chwili tak sobie go postawiłam, że się w nim pali, ale jak go odwrócimy, no to mamy klocek z nadrukiem bez tego ognia. No i jeszcze ciasto. Też to jest potrawa, którą można przygotować normalnie w grze i daje dosyć dużo energii faktycznie, więc może czasem warto sobie takie ciasto upiec. Oprócz tego na ścianie wisi nam jeszcze mapa i to jest też świetny klocek. Właśnie cieszy mnie to, że to wszystko są nadruki, a nie ma tutaj żadnych naklejek. Jeżeli chcecie, to jeszcze Wam to z bliska pokażę, żebyście się tutaj dobrze przyjrzeli, bo te mebelki to była <laughs> naprawdę dla mnie czysta radość, żeby to sobie poskładać. Tutaj jeszcze, bo nie wspomniałam o tym wcześniej, no, mamy zaznaczone jak gdyby okno i to jest chyba, ten bok jest takim gorszym chyba elementem tej gry. Nie wiem, dlaczego to tak zrobiono, już mogli chociaż wstawić tu szybę i nie wiem, czemu to jest szare, a nie pomarańczowe, no ale to już mniejsza z tym. I tak w dużej mierze patrzymy na ten domek tutaj z przodu, Ewentualnie właśnie tam od tyłu się bawimy, a po bokach to już tam <laughs> mniejsza z tym. No dobra, zobaczmy, jak wyglądają bohaterowie tego zestawu. W zestawie otrzymujemy pięć mobów, czyli mamy tutaj tego lisiego skina, topielca i trzy lisy, każdy inny, no bo jest duży lis, mały lis i arktyczny lis. I to jest w nich naprawdę urocze. Ten arktyczny lis wystąpił tutaj po raz pierwszy. Oczywiście po prostu jest w białym kolorze i łapki oraz końcówkę ogona ma w takim błękitnym em, odcieniu. No ale to jest akurat w nim bardzo fajne. Nadmienię, że <laughs> mam jeszcze jednego lisa w kolekcji, więc już tych lisów mam naprawdę sporo. Ten jeden lis to jest z takiego małego zestawu Przygoda w Tajdze. Można by z powodzeniem też, myślę, te zestawy połączyć. Natomiast jeśli chodzi o tego lisiego skina, szczerze mówiąc nie wiem, co to jest za kostium, nie spotkałam się w nim, z nim w grze. No ale tutaj wnosi coś nowego, no w końcu nie mamy po raz kolejny Alex czy Steve'a, tylko właśnie taką postać oczywiście pasującą tutaj do całej tej tematyki. W dodatku trzyma jeszcze wędkę z rybą, też w kolorze pomarańczowym, więc tutaj naprawdę tego pomarańczowego koloru nam nie zabraknie. Sam topielec no jest zwyczajny do bólu, <laughs> no to nie jest um, żadna nowość, zresztą ja sama też mam tego topielca, a nie mam wcale zbyt dużo tych zestawów w kolekcji, więc to jest dosyć pospolita figurka i tutaj żałuję, że nie dostał on żadnego akcesorium, choćby muszli łodzika albo najlepiej w ogóle trójzębu, no ale no cóż, <laughs> musi tak już zostać. Ważne, że przynajmniej mamy się jak pobawić i z kim troszkę powalczyć w razie co. No dobra, podsumujmy. Podsumowując, polecam Wam gorąco ten zestaw. Za naprawdę dobre pieniądze jesteście w stanie wyciągnąć tutaj całą masę świetnych klocków, przede wszystkim dużo pomarańczowego koloru, <laughs> gromadkę lisów, nawet postać w przebraniu lisa, no i wszystkie tak naprawdę najbardziej mm, potrzebne mebelki, powiedzmy, jeśli chodzi o grę Minecraft, o, o mebelki czy o inne tam akcesoria. Sam zestaw wygląda na tyle dobrze, że z powodzeniem możecie sobie go postawić na półce i po prostu na niego patrzeć, a dzieciaki na pewno też chętnie by się takim domkiem bawiły, bo jest tutaj co robić. <laughs> Mam nadzieję, że moja recenzja się Wam podobała i zapraszam wkrótce na kolejny mój film. Trzymajcie się. Cześć!